Zielona Góra będzie kolejnym przystankiem kaliskich siatkarzy w drodze po awans do pierwszej ligi. Już w najbliższą sobotę podopieczni Mariana Durleja i Andrzeja Płócienniczaka zmierzą się z tamtejszymi akademikami, którzy aktualnie zajmują piątą pozycję w ligowej tabeli. Kaliszanie, którzy wygrali w minionym tygodniu pewnie z AZS UAM Poznań, są niewątpliwie faworytem tego pojedynku.
Wszystko jest możliwe, to i takie rzeczy są możliwe, natomiast ja już dzisiaj i wczoraj rozmawiałem na ten temat, że no radość niestety musimy zakończyć po zwycięstwie i teraz są następne mecze i wiele, wiele innych aż do play-offu, no i tu trzeba będzie bardzo uważać na każdą drużynę. Musimy się koncentrować na dalsze mecze już, no radość już musi się kończyć i chociaż no jeszcze tam chwilę potrwa na pewno. Niewymagające, ale ze wszystkimi trzeba grać, każdy chce z nami wygrać. I to być może, że mają gorszy skład, na pewno mają gorszy niż w zeszłym roku, ale z każdym się trzeba liczyć. My nigdy tak nie rozpatrujemy sprawy, że ci są słabsi, no to możemy troszeczkę słabiej zagrać. Na pewno chciałbym wpuścić młodych zawodników też w tym meczu, ale też nie wiadomo, czy będzie taka sposobność. No i trudno mi przewidzieć.
No, myślę, że nastawienie jest takie bojowe, w sumie jak przed każdym innym meczem, tym bardziej, że po wygranym tutaj nad faworytem, czyli Poznaniem, w tak pięknym stylu, no tutaj troszeczkę dodaje jeszcze skrzydeł, ale niemniej jednak trzeba sobie wziąć poprawkę, że to coraz dalej będzie, to będzie coraz trudniej i tutaj trzeba się cały czas koncentrować na treningach, cały czas współpracować i żeby to jakoś tam w ostatnim momencie w sumie wyszło bardzo fajnie i dobrze.
Bardzo dobrze wygląda natomiast sytuacja kadrowa w kaliskim drugoligowcu. Szkoleniowcy Colmana oprócz kontuzjowanego wcześniej Damiana Lisa mają do dyspozycji wszystkich zawodników. Jak zapowiada jednak sam Marian Durlej, chciałby w pojedynku z AZS-em dać też pograć młodszym zawodnikom.
No nic się nie dzieje, żadnej kontuzji nie ma. No, drugi środkowy narzeka na śródstopie, ale myślę, że 2 dni mu przejdzie to wszystko. No a palec złamany Lisa, no jednak na razie jest złamany, no jest w gipsie.
Warto również zaznaczyć, że obaj szkoleniowcy kandydują w wyborach do samorządu lokalnego. Marian Durlej z listy Samorządnego Kalisza, natomiast Andrzej Płócienniczak z list wyborczych SLD.
Tak, od lat jestem związanym ze sportem. Przez 30 parę lat w sumie udzielałem się jako działacz sportowy. Od 6 lat mocno tutaj zaangażowałem się w siatkówkę kaliską, reanimując ją po prostu. Wyszliśmy z trzeciej A aż do drugiej ligi. To ze współpracy z kolegą. Także tutaj chciałbym jeszcze poprawić nie tylko w siatkówce, ale w każdym innym detalu, jeśli chodzi o sport dzieci i młodzieży, bo to jest najważniejsze. Nie będziemy mieli sportu dzieci i młodzieży, nie będziemy mieli młodzieży, nie będzie tego sportu na wysokim poziomie. Dlatego tutaj trzeba radykalnie wiele rzeczy zmienić i dlatego zdecydowałem się właśnie na kandydowanie, żeby tutaj jednak swoim doświadczeniem I głosem trochę coś pomóc.